Zobaczcie, tu macie schaby, za 350 gramów jest 2,49, za 700 4,79. Jesteśmy w Lidlu. Maciek dzisiaj będzie koszyk pchał.
Pokażemy wam mniej więcej produkty, które tutaj znajdziemy, możecie kupić.
Tak, musimy kupić na podróż pieczywo.
Bułek jest zazwyczaj trochę mniej, bo u nas zawsze są pełne zazwyczaj.
Które lubimy? Tak, które lubimy pieczywo?
Ja lubię orzechowe, szczerze mówiąc też.
No to to jest orzechowy.
No właśnie, wiem, to lubię na pewno.
Maciek, który to chleb lubiłeś? Maciek już sobie poszedł, jakieś precelki sobie zaczął wybierać. No. Zobaczcie, Julka pokaże wam, jak wziąć chleb. Tutaj z boku.
Który to chleb? To ten chleb, ten, o ten.
Wybieramy sobie jakiś tam randomowy chleb.
Nie wiem, Maciek. Nie, to jest inny.
O, wyciągamy.
Tak.
Dla który to chleb?
Najpierw na bok trzeba go i teraz dopiero można go wpakować do siateczki.
Ten? Dla to ten jest chleb?
Jula, teraz który numer? Musisz zapamiętać, który to jest numer.
To jest numer, tu jest na górze 14, to jest 26.
A ten?
Tak, to jest numer 26 i teraz trzeba go zważyć.
A który ten numer?
W Lidlu chleb trzeba zważyć.
Dla który to ten numer? To ten.
Jest taka waga z boku.
Tutaj i teraz bierzemy salto, bo to jest słone.
Tak, salto, czyli słone, a dolce to jest słodkie rzeczy, jakby się spodziewali.
I teraz bierzemy nasz numerek.
Jula, co to jest? Co wzięłaś?
20 ile było? 26.
26 chyba.
Masz tu.
O, dobra. I bierzemy, tu jest ile się pyta nas, ilość.
I teraz ilość. Tak.
I to jest 1. I tak.
1 i potwierdzamy. Naklejamy i mamy chleb.
A to? Co to jest?
A to musisz numer sprawdzić na drugi chleb. Zobaczcie, <clears throat> na przykład tutaj można taką ciabatę kupić. <clears throat> Albo takie coś. Zobaczcie, tutaj macie takie dużo słodkości. Maciek oczywiście donata by chciał, ale on by non stop chciał jakieś donaty ładować w siebie. Ale zobaczcie, rogalików jest pełno różnego rodzaju. O, rogalik z parówką w środku. Ojejku. No cóż, niektórzy to jedzą. O, takie bułeczki. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, można kupić na przykład owoce opuncji. Widzieliśmy ich pełno, jak na Cinque Terre byliśmy.
Takie kaktusy.
A tutaj można kupić. Ile one kosztowały?
1,99 euro. Bo teraz są po zniżce.
Czyli nie są zbyt drogie. Tak, ale ich jest tu pełno, naprawdę. Zobaczcie. My, Włosi suszą, głównie suszą wędliny, a my, no o właśnie Julia wtrąciła.
Wybór szynek włoskich. O, na przykład... O. Zobaczcie, spadło.
My robimy wędliny, wędzimy, a Włosi suszą.
Takie kolorowe.
Tak, no to jest taka mortadela, to jest okropna rzecz, słuchaj. Ale tutaj niestety jest popularna taka mortadela.
Ale tyle jest tylko.
Jest największe rzeczy, no, wędrują do takiej mortadeli, o coś takiego.
O, kupowaliśmy takie różne.
Nie kupujcie, broń Boże, coś takiego. A natomiast lubimy szynkę prosciutto, tak?
My takie kupujemy.
Zobaczcie, ile przetworzonych, gotowych rzeczy do zrobienia. Tu macie tortellini, tu macie gnocchi, tak, gnocchi.
To twoje kopytka i twoje pesto. I tak ci włożyli.
Pesto. U nas też kopytka można kupić w Lidlu. A tu na przykład lubimy takie pasty, to jest pasta z karczochów.
Tata lubi pastę bardzo.
A ja wezmę sobie tą, bo ja to lubię.
A ty którą jadłeś wtedy?
O, taka. Tom. Ta jest bardzo dobra.
Nie, ty nie jadłeś tam. Nie jadłeś tej.
Tom jadłem.
A, tą wtedy, ale...
Zobaczcie, na przykład takie wołowe mięso mielone przecenione z 3,49 euro na 2,44. Zobaczcie, tu macie schaby za 350 gramów jest 2,49, za 700 4,79. One z kością były, za 3,59 macie 400 gramów bez kości. Zobaczcie, 7,49, 2,5 kg pałeczek z kurczaka. 3,39 euro, 400 gramów takiej małej piersi z kurczaka. 3,69 kilogram udek z kurczaka.
A ja wam pokażę, za ile są wędlinki. Tutaj wam zaraz pokażę. Idziemy, idziemy. Tutaj ogólnie jest dużo produktów, takie różne soczki. No i te soczki myślę, że są porównywalne w cenach co do nas. Ale wędliny, jeśli chodzi o wędliny, to widzę tutaj na przykład są takie po 1 euro. Takie dosyć tanie naprawdę, bo 1 euro to jest no ile no? Niewiele, 4,30 by to było. Ale są też za 2,5, są za jakieś za 8, ale też zależy od wagi, prawda? Więc ciężko tak porównać te ceny, ale myślę, że tak 2,5 to są takie w miarę, no na przykład 3, no to myślę, że są takie w miarę standardowe ceny, więc tak myślę, że 1 euro do 3 euro to jest taki tutaj przedział. No, na przykład są jeszcze takie dziwne jakby kotlety to wygląda. Są chyba takie kotlety z szynki, dosyć ciekawe. Rodzice o tym nie wiedzą, ale kupiłam takie super puszyste bułki, ja wiem, to jest sama chemia, ale chciałam to spróbować, a to jest włoskie, bo tutaj jak widzicie macie takie prodotto in Italia, to znaczy, że to są produkty z Włoch.
Aha, takie zobaczcie, takie soczki to są w takich opakowaniach. No, Maciek lubi takie coś.
Fajne są, ale pewnie sztuczne bardzo i rodzice by nam nie pozwolili.
No, ja mam wątpliwości co do tych opakowań, wiesz? Szczerze mówiąc. A teraz wam pokażę, bo we Włoszech śmietany się nie kupuje w lodówce. Ona stoi tutaj.
Patrz na to.
Czekaj. Śmietanę.
Kupisz nam coś takiego?
Zobaczcie, o. Takie coś to jest śmietana. Panna. Ona ma, ile ona ma tłuszczu? Się ciężko zorientować na tej.
Chyba 16 gram.
Kurczę, nie znam się. Czy co, 16% ma?
Nie, to nie jest 16%.
Ale tu mamy jeszcze taką śmietanę. Ona ma...
44 gramy. Czekaj, powinno mieć gdzieś napisane, ile ona jest procentowa. A zresztą, może kupimy coś takiego.
Bo to zobacz, w 200 gramach, a tu w 100 gramach ma... No nie wiem, ile one mają tłuszczu. Tak powiem wam szczerze, naprawdę nie wiem.
Ale to jest śmietana. No to
Kup to. No czemu?
bita śmietana w stronę.
Odkładamy taty picie. A teraz zobaczymy, ile kosztuje chleb. Precelek Maciusia, no, naszego kochanego braciszka, kosztuje około... Wiecie co, nie wiem, ile kosztuje. Nie wiemy, ile kosztuje, nie jest napisane chyba. Wiecie co, zaraz wam sprawdzę. Jakoś. Pokażemy wam właśnie, jakie tu są te chlebki, tutaj okazja oczywiście. Czy tam przecena, sale'ik. Jak zwykle na czerwono. Jakieś dziecko przed chwilą we mnie wleciało. Ale dobrze, idziemy, zaraz wam pokażę, ile to kosztuje. Jak widzicie, to jest dużo właśnie takich włoskich, różnych takich chlebkopodobnych rzeczy. Na przykład takie paluchy są mega popularne. To są takie bardzo popularne, powiedzmy, rzeczy. I teraz idziemy do chlebów. No i na przykład chleb kosztuje 0,69 euro, takie właśnie bagietki. Ale są też inne rzeczy. Na przykład ten chleb kosztuje 1,49 za 500 gramów. I chyba ten chleb ma 500 gramów. Więc chyba tyle to kosztuje. Ale szczerze mówiąc nie wiem. No i tak wyglądają owocki. Na przykład są jeszcze takie śliwki w takim czymś. Ale słodyczy jest sporo, na przykład takie kinderki, tego w ogóle nie ma w Polsce. Taki jest kinder, to jest bardzo fajne. Smaczne takie bułeczki macie, bo oni tutaj lubią generalnie takie bułeczki, różne chlebkowate rzeczy. Co widać dokładnie po tych wszystkich półeczkach z różnymi takimi bułeczkami, to bardzo dobrze naprawdę widać. Nie wiem, czy ja za szybko nie idę i nie psuję wam widoku. Na przykład takie croissanta, chyba takie croissanty nawet w Polsce możecie znaleźć. Właśnie są takie różne. Nie wiem, przed chwilą, niedawno były tutaj jeszcze takie lody z, jak to się nazywa, z Magnuma, o. O, tutaj Maciek. Ale aktualnie ich tutaj nie ma, a Maciek nie chce rozstawiać, bo jest wredny. To także macie parę lodów, różne dosyć. Jakiś Maxibon, kopertę. O, też takie biszkoptowe są bardzo popularne lody tutaj naprawdę dużo. Można ich znaleźć, ale generalnie nie ma tak lodów jakby na sztuki. Na sztuki się w ogóle nie znajdzie, tylko właśnie musicie takie paczki kupić. Co jest z jednej strony plusem, z drugiej minusem, ale to jak kto lubi, prawda? O, na przykład jak widać możecie jakieś tam pojedyncze, ale naprawdę większość jest jednak w takich paczkach. Właśnie też takich deserów.
Nie pokazałem, ile ten chleb, który wzięliśmy, kosztuje. Więc to jest ta pozycja.
O, filone di semola. I to jest euro 49, czyli 1,5 euro, powyżej 66,5 zł. Chleb kosztuje we Włoszech. Takie zakupy kupiliśmy tutaj.
To jest 160 zł około.
Kupiliśmy kilka piw na prezenty dla dziadka na przykład. Coca-Colę na drogę, jakiś tam napój, jakąś kiełbaskę na drogę, owoce, jakieś jabłka na drogę, banany, kawę dla babci, trochę słodyczy, no jakąś tam paprykę, cebulę jedną kupiliśmy, pomidory i zapłaciliśmy około 400 euro, czyli 160 zł. Znaczy taki wózek 160 zł.